Dnia 29 września w miejscowości Kosierady Wielkie w powiecie sokołowskim w gospodarstwie rolnym pana Marcina Polkowskiego odbyło się ostatnie spotkanie z edycji Dni Kukurydzy PROCAM 2024 zorganizowane przez Oddział Sokołów Podlaski. Spotkanie cieszyło się bardzo dużym zainteresowaniem wśród rolników, którzy mieli okazję zobaczyć nie tylko topowe odmiany kukurydzy dedykowane do uprawy na ziarno w sezonie 2025, ale poznać również najnowsze technologie uprawy kukurydzy we wsparciu produktów biologicznych firmy Biolider. W wydarzeniu brały również udział firmy Biolider Naturalnie z Biogen, IGP Polska, Timac Agro, STW i Wokas. Głównym punktem wydarzenia była prezentacja najlepszych odmian kukurydzy z czołowych firm nasiennych należących do portfolio PROCAM. W prezentowaniu technologii uprawy nie mogło zabraknąć szczegółowych informacji na temat Rewital Pro Plus, Ostrinia Stop, ograniczająca szkodliwość omacnicy prosowianki oraz produktów azotopower i Fosfopower, które zabezpieczyły plantacje w dodatkowe makroskładniki. Finalnym punktem wydarzenia było oficjalne koszenie poletek i pomiar wydajności każdej z odmian. Wszystkie wyniki podajemy w przeliczeniu na 14% wilgotności. Średni plon z poletek wyniósł 12 ton 600 kg z hektara. Najciekawsze wyniki uzyskały z grupy wczesnej odmiana Wesley FAO 230 z wynikiem 13 ton 200 kg z hektara. Z grupy średnio wczesnej odmiana Tonifi CS FAO 240 z wynikiem 13 ton 520 kg z hektara oraz odmiana DKC 3402 FAO 240 z wynikiem 13 ton 200 kg z hektara. Numerem 1 okazała się być odmiana z grupy średnio późnej Citadel FAO 270 z wynikiem 15 ton 142 kg z hektara. Dziękujemy wszystkim uczestnikom tego wydarzenia i zapraszamy za rok.